Jesteśmy? Jesteśmy. Słuchajcie, kochani, therapeuticmama.com. Jesteście ze mną i z moją przyjaciółką Kasię. I sorry, jestem nago, ale ja szukam ubrania. Mam mleko, no to nie patrzcie, ale słuchajcie, ważne jest, że będę miała coś fajnego, bo muszę nagrywać następne kilka filmów do moje vlog i potrzebuję nowe ubranie Cool Mamy.
Gdzie możesz karmić.
Gdzie mogę karmić i możesz mi ułożyć coś fajnego.
Tak.
Potrzebuję jakieś 7 pary ubrań.
Dobrze. My zaczniemy od tego. Zaczniemy od takiej brązowej bluzki w paski ze złotą nitką.
Okej. Aha.
Dobrze?
Okej. I to jest moje rozmiar?
Pokażemy, jak to wygląda. To jest twój rozmiar.
To jest MK.
A.
Bo wcześniej była SK, ja, teraz jestem MK, bo po dzieckiem.
To zobaczymy. To chodź, zobaczymy, jak to wygląda. Wydaje mi się, że będzie dobrze.
Więc matki w domu możecie zobaczyć, jeżeli wyglądajcie tak jak ja, no to jesteście MK.
A.
A to jest SK?
<laughs> Tak, to jest SK. I co? Za ciasno.
Dla mnie, tylko ci powiem, że tutaj jest mi troszeczkę, tutaj mam
To znajdziemy zaraz w magazynie emeczkę, tak?
M-eczka.
No, u nas jest standardowo. Masz eskę, te ciuchy są tak uszyte i skonstruowane, żeby pomieścić eskowy 9-miesięczny brzuch i żeby potem sobie karmić, tak?
Okej. I jest luźno, ma być.
Tak, i ma być luźno. Nie powinno być tutaj, o, u Dawinki rzeczywiście zaczęło się marszczyć, tutaj troszeczkę, więc tak, jest dużo mleka, więc to jest SK, ale ja mam, tak, więc ja mam 1,57 m wzrostu.
Troszeczkę. Bo mam mleko cały czas i to jest trochę... A to jest SK? A ile masz wzrost? Żeby pokazać. A ja mam 1,78 m.
<laughs> No tak,
I 1,78 m tędy, więc...
więc widać, tak, więc dla mnie jest ok, a dla Dawinki zaraz przyniesiemy M-kę i zobaczycie różnicę.
To jest ładnie na ciebie, SK.
Ona woli, jak jest troszkę luźniej.
Ja czuję, jak jestem bardzo silna w takiej koszule.
Ja uciekam na magazyn. Rozmiar M, zmienimy się, przebierzemy się na M.
Dobra. Więc MK będzie... Zobaczymy, ja jestem ciekawa tą różnicę. Czy będę bardzo silna wyglądać, czy będę bardziej na luzie.
Zobaczymy. Hop.
O! Jak?
I teraz tak, no jest lepiej. Zobacz, bo tutaj się nie marszczy, tutaj nie jest za bardzo naciągnięte i wtedy jest też ten spokojny motyw naciągania.
Tak. To jest już wygodne. Okej.
Nie trzeba tego tu podciągać, tu się nic nie marszczy, więc teraz jesteś moją M-ką.
Więc ja jestem MK. Wcześniej byłam twoją S-ką.
To miejsce było tutaj, pod pachą i w pewnych momentach mogło być tak, że jak się na przykład nachyliłyście, to się okazywało, że się ten panel otwierał i był widoczny stanik, więc podniosłyśmy ten motyw tutaj do góry.
To otwiera.
Stałe klientki pewnie będą wiedziały, żeby tutaj to nie było.
Tak. Ja wiem.
Więc
I też lubię, że to jest wyższe, bo też jak na przykład to różowe, to widać ten pod spodem.
to widać.
Tutaj jest trochę niżej i to widać. Ja lubię, jak jest tak, ja wolę wyżej.
Więc wolisz wyżej. No. Niektóre sobie to naciąga, niektóre panie sobie naciągają wyżej, niektóre sobie pod biustem, to zależy jak wolicie.
Super. Tak.
Ale tutaj rzeczywiście ten panel jest wyżej i jest...
Ja wolę. I jest bardzo, to jest dla mnie doskonale konstrukcja, co zrobiłaś nowe.
Cieszę się bardzo. Ta konstrukcja już jest dużo lepsza, a teraz pokażemy Wam, jak się karmi.
Co jeszcze? O, możemy, tak. Ale jeszcze mi dasz dużo ubranie.
Jeszcze, oczywiście.
Dobra. Okej, chodź.
Oczywiście. Teraz pokażemy.
On jest biedny, głodny, ale on czekał na nas, żeby pokazać, jak to działa.
On czekał na to. On jest najdzielniejszym aktorem.
Chodź. Tak.
Niedługo to...
Już. Masz. Jedz coś.
O, i po prostu. Mama nie musi się obnażać.
Tak. Ale ja i tak, ja bym, wiesz, mi wszystko jedno, ale ważne, że w Polsce jednak trochę mamy coś schowane. Tak, chłopaku?
W Stanach podobno jest problem, nie?
Jest też.
W miejscach publicznych.
Jest problem, ale jest problem też, jak my jako matki tworzymy problemy w głowie, że jest problem. Ja po prostu mają ich w nosie, niech oni coś mówią do mnie. Niech coś mówią do mnie.
Ja widziałam parę filmików, jak jacyś naprawdę zwariowani, najczęściej faceci, jak kobiety karmią w restauracjach, chodzą i robią awantury, że one się obnażają.
Nie. Ja nie miałam żadnej.
Nie? Nie widziałaś?
Ja bym myślała, że to jest reklama dla restauracji. Proszę, chodź, są cycki. Co?
<laughs> Ona jest szalona.
Ja bym powiedziała na ulicy, słuchajcie, chodźcie, bo ta pani karmi dziecko i ona.
<laughs>
A czemu oni robią tak?
Nie, naprawdę, niektórym to przeszkadza. Niektórzy nie czują się komfortowo z tym, że kobieta pokazuje biust.
Ja tego nie rozumiem.
Nieważne, że karmi. Dla nich to jest po prostu goły biust w restauracji i koniec. I oni, o, ohyda. Bo ona musi się schować.
Przecież
Najlepiej w toalecie. Masakra w ogóle.
mam z bakterią karmić moje dziecko. Okej, czy ty chcesz jeść w toalecie?
No tak. No dokładnie, a ty chcesz?
Aha. No nie.
Położymy ci talerz na kibelku.
Faceci,
Smacznego.
przyjdę do ciebie i ci powiem, że też byłeś dziecko, wiesz?
<laughs> I też jadłeś mleczko z cycuszka.
Pamiętasz?
<laughs>
Okej, ja na pewno chcę tą koszulę.
Okej.
Tylko pokaż mi, co jeszcze mamy. Co mógłbym od ciebie dostać, proszę pani.
Co mogłabyś jeszcze... Później zaczynamy co? Od rękawka 3/4. I tutaj jest największy wybór, bo masz różne paseczki, różne kolory paseczków. Gładkie, ciemne, czarne, trochę kolorku. Mamy też długie rękawy, już takie do końca.
O, ja potrzebuję długie u mnie w domu. O, to jest fajne.
Szafirowe, czarne, szare i bluza z kapturem.
To ja chcę na pewno.
Wszystkie one mają ten sam panel, tak, do karmienia. A to jest taki klasyk, będzie jeszcze jeden bardzo fajny kolor, taki gładki, szary z pudrowym różem, bardzo ładna i dzisiaj odbieram.
O, i sukienki masz.
I sukienki.
Ja bym potrzebowała coś.
I teraz tak, Wersja w paseczki, nowa sukienka. Tu mamy takie dwie elegantsze opcje. Często kupujecie na chrzciny albo na jakieś wyjścia do restauracji i tak dalej.
Okej, dobra, jeden z tych.
To takie oraz bambusowa dzianina z takim kominem.
O, ja na pewno to chcę. Na pewno.
I ona ma długi rękaw.
Zrobimy mały fashion show, pokazujemy, jak to wygląda na sobie i jedziemy na zabawy razem.
Tak jest.
Dobra.